LeBron to potwór i każdy o tym wie. Witam serdecznie i w dzisiejszym filmie zobaczymy sobie, ile LeBron stracił w wyskoku, odkąd przyszedł do ligi N B A albo od swojego prime'u. Na początek, żeby zacząć w ogóle ten film, oczywiście zobaczymy sobie najlepszy skok LeBrona Jamesa, jaki ja osobiście znalazłem, ale jeśli widzieliście jakieś wyższe, to w komentarzu możecie oczywiście dać. Intro, yep.
Jestem bestią.
Skoro już jesteśmy po intro, no to pora na reklamę. Jeśli chcecie skakać wyżej, wbijajcie na hadzbe kropka p l. Kilkaset osób już trenuje ze mną i z moimi pomocnikami. Czy jesteś siatkarzem, koszykarzem, bez różnicy, starym gościem, młodym gościem, dzieciakiem. Na samej platformie mamy kilkaset, pewnie już około stu planów treningowych, gdzie jesteśmy w stanie właściwie dobrać plan, e, zawsze pod ciebie. No i oczywiście masz również współpracę indywidualną i kontakt ze mną, także zapraszam serdecznie. No więc wracamy sobie teraz do pana LeBrona. Nie powiem, że pan LeBron to goat. Dlaczego tak nie powiem? Bo jeszcze gra. Jak zakończy karierę, myślę, że będzie pozamiatane. Bo ludzie zapominają, że gdy LeBron przyszedł do y, ligi, to był totalnym rozpierdolem. Ilość wsadów, nawet jeśli gadamy tutaj o rzeczy powiązane stricte ze skakaniem, nie o jego tam yy, asysty, punkty, nieważne. Samych wsadów, jeśli chodzi o swoją pozycję, co jest niespotykane, napierdalał tyle, że mógł rywalizować z centrami, którzy zazwyczaj dominują, jeśli chodzi o ilość, e, wsadów w trakcie sezonu. Re-, LeBron był jebaną dunk maszyną. Można oczywiście mu zarzucać, że a, bo robił cały czas te same wsady, a, bo robił cały czas coś tam, ale słuchajcie, u Jordana wcale inaczej nie było, u wielu dunkerów wcale inaczej nie było, u Anthony'ego Edwardsa wcale inaczej obecnie nie jest. A Tony Edwards głównie robi tomahawki z dwóch nóg. Le-, y, Jordan również w większości przypadków robił tomahawki z dwóch nóg, no i oczywiście wsady takie klasyczne z jednej. LeBron robi to samo, tylko u LeBrona dominuje typowo skok z jednej nogi i właściwie z jednej nogi widzieliśmy u niego wszystko. Reverse windmille, windmille, alley-oopy z głową na obręczy, popierdolone akcje. Spójrzmy sobie na początek na ten skok LeBrona, który ja uważam oczywiście za najwyższy, jaki widziałem. Oczywiście możemy sobie tutaj dywagować, czy był tu jakiś leciutki, e, jakieś leciutkie podbicie przez obrońcę, czy nie, co nie zmienia faktu, że gdy dobrze spauzujecie, widać, że LeBron mm, ma głowę na wysokości, a właściwie czoło na wysokości praktycznie obręczy. Ja teraz wpisując sobie LeBron James, mam nadzieję, że mi pokaże, e, oczywiście, e, prawdziwe, LeBron James height. Wzrost LeBrona dwieście sześć centymetrów.
Nawet patrząc sobie, ile tutaj tego jest czoła, podejrzewam, że LeBron może mieć większy łeb niż ja. No, taka prawda, no ale <laughs> nie tylko większy łeb. Chociaż chuj wie, nigdy nic nie wiadomo, drodzy Państwo. Ja sobie daję tutaj kalkulator, bo bez kalkulatora to chuj nie robota. No i spójrzmy sobie. Jeśli obręcz ma trzy zero pięć, chociaż gdyby tak patrzeć, to ten fit to nie jest trzy zero pięć, tylko trzy zero cztery przecinek siedem czy tam osiem, nieważne. trzysta pięć minus dwieście sześć, czyli wzrost LeBrona. Można powiedzieć, że LeBron potrzebuje dokładnie metr wyskoku, żeby doskoczyć głową na wysokość obręczy. I u LeBrona było to niesamowite, że takie skoki on oddawał sobie od niechcenia właściwie przy każdym wsadzie. Już w high schoolu. Masakryczne loty. No już pomijamy, jak ręką daleko pracował i tak dalej. Ale czoło, kurwa, gdzie mam tutaj? Mój nadgarstek ma odtąd dwadzieścia centymetrów. I LeBron potrafił skoczyć na pewno z piętnaście centymetrów nad obręcz, co daje nam niesamowite sto piętnaście centymetrów około, bo to wiecie, to, to jest taka miarka, jak zawsze ktoś sobie mierzy siusiaka i mówi, no ja mam dwadzieścia dwa centymetry, przykładasz kuźwa miarka tam trzynaście, nie? Yy, no więc to jest absurdalne. Przy jego gabarytach sto piętnaście centymetrów sprawiało to, że tak dominował. Więc skoro już wiemy, że tyle skakał, powiedzmy w najlepszych swoich skokach życia, przechodzimy teraz do oglądania. Nie zos-, e, komentarz zostawcie i łapkę w górę. No więc panie LeBronie, zobaczmy sobie, co wsadził tutaj w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym, jak jego wsady wyglądają, jak wysoko skacze. No dalej jeden z najlepszych zawodników oczywiście w lidze i dalej niesamowicie potrafi przyspieszyć. Zobaczcie, widział możliwość, że dostanie alley-oopa i od razu na pełnej kurwie ma masyk-, masakrycznie duże przyspieszenie dalej. No wiadomo, nie porównywaj, nie porównujmy go może do najbardziej tych zrywnych zawodników, y, w lidze Edwardsa, Moranta, różnica wieku. Ale jednak gdy LeBron już ma kawałek miejsca, kończy zazwyczaj z góry. Nawet tutaj, czy zbierza w lewym kierunku, czy w prawym w stosunku do kosza, on dalej z tej swojej jebanej lewej nogi, która jest zrobiona chyba z tytanu, potrafi skoczyć całą twarzą nad siatkę. No i oczywiście nad siatkę, nie nad obręcz. No wiadomo, jak posterował kiedyś Tima Duncana, no to Tim Duncan to mógł mu co najwyżej polizać pachę. No ale patrzcie, tutaj dalej widać, zostały cały czas te nawyki, te cofnięcie ręki. To są klasyczne wsady LeBrona. Nawet tutaj, wiem, już poprawiliście mnie na kanale, więc ten kanał mnie też czegoś nauczył, że LeBron był leworęczny, dlatego LeBron między innymi z Wade'em potrafił niesamowicie kończyć aleję lewą ręką. Patrzcie. Właściwie poster, no właściwie jajcami z gościem się skleił tutaj yy, Paul George. Ło- co pomiział łokciem, to pomiział łokciem, ale dalej niesamowitej pewności musi, wymaga to. Trzeba być niesamowicie ogólnie pewnym tego, że jesteśmy w stanie wykończyć. Patrzcie na tą pakę.
On jest dalej wysoko, dalej potrafi mieć głowę nad siatką. Tutaj kończy lewą ręką z dwóch nóg. LeBron też miał kilka wsadów z dwóch nóg w swojej karierze, nawet jakąś trzysta sześćdziesiątkę, nawet kilka niezłych tomahawków, no aczkolwiek bardzo dominujące, powiedzmy osiemdziesiąt procent to jest u niego jedna noga. Także LeBron już tutaj w kilku skokach pokazuje nam, że potrafi dalej mieć tą twarz nad siatką. Oczywiście raz lepiej, raz wyżej i nie ma może tej regularności, jeśli chodzi o skoki, że tak jak kiedyś skakał w każdym skoku, jeb łeb na obręczy, jeb łeb na obręczy, ale patrzcie, dalej wykończenie i dalej czas kontaktu. No bo u niego czasy kontaktu są oczywiście krótkie, jeśli chodzi stopa z podłożem, bo on jest takim speed dominant jumper, czyli jest szybki, mały, mały kąt zgięcia w kolanie, ale spójrzcie, wolno i będzie przyspieszenie. Dokładnie, penultimate step, prawa, lewa i gość już jest w powietrzu. No i patrzcie tutaj, alley-oop, ujęcie nawet nie najgorsze, jest w stanie pan LeBron skoczyć dalej, nawet jakby się uparł, prawie że łokciem na wysokość obręczy i mieć całą twarz nad siatką. Ile to nam daje? Ja myślę, ja myślę na razie, patrząc sobie tak ogólnie i oceniając, co tutaj widzimy, no to LeBron koło dwudziestu centymetrów, piętnastu mógł stracić wyskoku. Tak, takiego maksymalnego. Oczywiście za tym idzie ta średnia wysokość, no bo wiadomo, mm, nie jest w stanie nagle oddać jednego skoku na sto piętnaście czy nawet więcej centymetrów, ale dalej LeBron potrafi sobie skakać te dziewięćdziesiąt centymetrów od niechcenia w trakcie meczu, co nie zmienia faktu, że u takiego gościa jak LeBron, który ma, przypominam, dwa sześć wzrostu, duże dłonie jakby nie było, dalej sprawia to, że jest jebanym fenomenem. I jego, to tylko, ale wiecie co, o czym to świadczy? To nie świadczy o tym, że on jest nawet, <laughs> nie świadczy. To świadczy o tym, jaką on był bestią, jak był jeszcze młodszy. Był po prostu, kurwa, szczytem inżynierii, kurwa, molekularnej, że mu dali, jak to Vince Carter powiedział, bionic left leg. On był monstrumem. I to, że lata poleciały, on ma prawie czterdzieści lat. On jest dalej monstrumem. To nie jest tak, że yy, nie wiem, niedźwiedź, który jest starszy, robi się mniej niebezpieczny. Dalej potrafi cię po prostu zjeść, że tak powiem. No i taki jest LeBron. Przecież pamiętam, jak ja jeszcze dużo więcej interesowałem się N B A już x lat temu mówili, a że LeBron to nie jest Jordan, LeBron to nie jest ktoś tam, bo minie kilka lat, on straci swój atletyzm i już nie będzie w stanie generować e, takich e, liczb na boisku jak wcześniej. No i LeBron zatkał wszystkim ryje. Gdzie są ci ludzie, którzy tak mówili? No oczywiście dalej komentują N B A, Ale pomylili się i to grubo. LeBron dalej zapewnia w lidze jedne z najlepszych cyfr, jakie się tylko da. Dalej jest liderem, dalej jest all-starem, dalej jest reprezentantem U S A. No i on po prostu konsekwentnie dąży do tego, żeby być GOATem. Tak, Jordan jest GOATem, ale LeBrona kariera jeszcze trwa i on bije wszelkie możliwe rekordy, jakie się da i ustanawia. Wracając teraz sobie do jego wsadów, no spójrzcie, gdyby tak się zastanowić, to można by powiedzieć, a bo wszystkie jego wsady są z jednej nogi. Ale patrzcie, ocenialiśmy niedawno na kanale, kto nie oglądał, oczywiście zapraszam do y, oglądania, Anthony Edwardsa. Już według mnie to Anthony Edwards ma dużo bardziej monotonne wsady niż LeBron. LeBron potrafi jedna ręka, lewa ręka, yy, jakiegoś reverse windmilla tutaj zobaczymy. Potrafi z różnych pozycji alley-oopy robić, mm, postery z, z kilkoma osobami. Nie ma oczywiście teraz takiego wyskoku jak Edwards, ale LeBron, ci co go krytykują oczywiście, to jest niesamowite, nie? LeBrona będą krytykować, że jest monotonny, że robi ciągle to samo, a kurwa Edwards jak robi totalnie jedną pakę, to już jest zajebiście, to już jest Jordan, to już jest top of the top. To jest cały LeBron. Ja wiem, najbardziej klasyczny wsad, jaki można sobie wyobrazić, ale sylwetka do LeBrona jest nie do podrobienia. Jak macie na przykład logotypy i LeBrona byście sobie tomahawka ze zgiętymi nogami z jednej nogi zastopowali, to nie da się chłopa pomylić. No spójrzcie. Tu nawet nie używał lewej ręki, bo już był w stanie kontrolować sobie tylko jedną ręką. Sam na sam z koszem LeBron. No i dalej klasyczny tomahawk, ale zauważcie, że on dalej stara się użyć tego pierdolnięcia i dalej cały czas podkreśla jedną rzecz. Nie stawaj między mną a obręczą. No taka prawda, LeBron napierdala z taką siłą i gdyby ktoś przed wami robił tak przez dwadzieścia lat z taką mocą, że nawet zwykły wsad próbuje wykończyć bardzo mocno, nie chciałbyś go blokować, bo przecież położenie twojej ręki pomiędzy obręcz a piłkę LeBrona podczas wsadu to jest połamanie po prostu tobie graby. No i spójrzmy dalej, znów alley-oop, nawet nie alley-oop, podanie po ziemi i szybciutkie wyjście w górę. Także LeBron to jest takim zawodnikiem, który pewnie gdyby chciał i zaczął trenować na początku N F L, to by sobie poradził w N F L. Mm, pewnie w porno też, ale nie o tym jest ten kanał. Uwolnił się jakoś, dwie nogi, prawa rączka, właściwie tylko z takiego drop stepa krótki. Dwie nogi jest, potrafi, lewa ręka. Niesamowicie wszechstronny zawodnik. No bestia, no nie mam po prostu słów. czterdzieści lat. Ja mam trzydzieści... Kurwa, ja też jestem stary. trzydzieści pięć w sumie. trzydzieści pięć. No ale on gra osiemdziesiąt meczy w trakcie sezonu. To gdyby mi kazali teraz zagrać osiemdziesiąt meczy w trakcie sezonu, to tu już byśmy odpalali zrzutkę na mnie na pogotowie i już byście mi kupowali miejsce na cmentarzu tutaj w Błażowej, byście mnie odwiedzali.
Pod kosza, dwie nogi, jeszcze klepnął y, tablicy, tak jak w pośladeczek, alley-oop. Tutaj akurat taki delikatny, punkty to punkty, ale teraz lewa ręka znowu odpalona, także widać, korzysta też z swojego, powiedzmy, wingspanu i jak ma tylko kawałek miejsca, jest to wystarczająco, żeby wykończyć mm, wsadem. No i LeBron mógł oczywiście zmienić całkowicie swój styl gry, nie wiem, zrobić się three-point shooterem i tylko rzucać za trzy, rzucać tylko z półdystansu, a jebany ma cały package. Dalej kurwa kończy z góry, dalej dominuje yy, w polu i to jest po prostu niesamowite. I czy byście LeBrona nie lubili, czy byście lubili, czy byście coś tam, to nikomu się nie należy w lidze obecnie większy szacunek yy, niż jemu za to, co gość totalnie odpierdala, bo w skali całej kariery gość po prostu zamknął i zamyka dalej usta wszystkim i dalej jest pierdoloną bestią. Dalej jest pierdoloną bestią. A jeśli on teraz jest pierdoloną bestią, to pomyślcie sobie, kim on był, gdy przyszedł do ligi i jak eksplozywnym gościem był na początku. Podsumowując w dużym skrócie, LeBron stracił około, myślę, piętnastu, może do dwudziestu centymetrów wyskoku. Mm, oczywiście ta średnia się obniżyła. I co? I tyle. Dzięki wielkie za dzisiaj. Zostawcie łapę w górę, komentarz. Mam nadzieję, że zrobimy zasięgi. No tak działa ten oczywiście algorytm. I zapraszam do trenowania ze mną. Sam zaraz właśnie chciałem nagrać ten materiał i sam zaczynam teraz robić mobility, rolka, wałeczek. Owsianka przed chwilą wjechała. Mam nadzieję, że opierdolony na ryju nie jestem, bo lubię z borówkami ojebać. Yy, I tyle. Trzymajcie się serdecznie. Lecimy dalej. Yo!